Magdalena Grzebałkowska. Odkąd Monsieur Armandowi przyśnił się fotograf robiący mu zdjęcie na ulicy, nic w jego życiu nie było już takie jak wcześniej. Przyjaciele zauważyli, że odsunął się od nich, a nawet zaczął zadzierać nosa, nie rozpoznając niektórych z nich. Oho, mawiali każdego ranka, popijając małymi łyczkami gorącą kawę z maleńkich filiżanek w barze na rogu. Armand już nie jest tym samym człowiekiem, co kiedyś. Spójrzcie, przestał nosić suknię w kwiatki i broszkę z perłą po matce, a jego nogi są straszne, odkąd nie zakłada pończoch. Ale Monsieur Armand nie przejmował się nimi. W swoim śnie nosił na głowie letni kapelusz z szerokim rondem, beżowy płaszcz, a pod nim brązowy sweter po drugiej żonie, świeć panie nad jej duszą, rozpięty na dwa guziczki od dołu i jeden od góry. Owszem, było mu niewygodnie, gdy zasiadał każdego ranka przed salonem gier losowych z bilonem w prawej garści, spoglądając z ukosa na gazetę rzuconą na stolik. Tak, tęsknił za swoim dawnym życiem, bezpiecznymi sweterkami w kolorze brudnego różu, pantoflami na wysokich obcasach, spódnicą udrapowaną na siedmiu halkach, które prał i krochmalił każdej soboty. Wiedział jednak, że fotograf z jego snu będzie szukał na ulicy mężczyzny w nietypowym stroju. I był gotowy na to spotkanie.